Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję myszki Modecom Volcano Shinobi trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. Wiem, że sporo widzów oczekiwało recenzji tego modelu, ponieważ jest to myszka tańsza niż model trzydzieści trzy sześćdziesiąt. Dlaczego? Między innymi dlatego, że ma sensor średniopółkowy, a nie taki bardziej zaawansowany jak model trzydzieści trzy sześćdziesiąt. Dzisiaj będziecie mieli dokładne, szczegółowe testy. Cenę tej myszki, jak i modelu trzydzieści trzy sześćdziesiąt macie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. No i dzisiaj hit cenowy, jeśli chodzi o myszki klasy Ultralight Modecom Volcano Shinobi trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. Jak nazwa mówi, w odróżnieniu od trochę droższej myszki Modecom Volcano Shinobi trzydzieści trzy sześćdziesiąt, tutaj mamy sensor PixArt P A W trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. Macie tutaj dokładny model, oznaczenie tego sensora. Jest to usprawniona wersja modelu trzydzieści trzy dwadzieścia pięć, czyli takiego typowo średniopółkowego sensora. Do wyboru myszka czarna lub biała. Mamy diody i siedemdziesiąt dwa gramy wagi. No i biorąc pod uwagę, że tą myszkę da się kupić nawet poniżej stówki, no to jest rewelacja. Mamy parametry, wymiary myszki, próbkowanie do tysiąca herców, przyspieszenie sensora, rozdzielczość do dwunastu tysięcy czterystu D P I, od czterystu minimalnie, sześć przycisków i metr osiemdziesiąt przewodu. I mamy sterowniki, które Wam dzisiaj oczywiście też pokażę. Pokażę Wam też efekty L E D ów. W zestawie, co ciekawe, nie mamy wymiennych ślizgaczy, jest tylko instrukcja, może też przez to, że myszka tańsza, więc tutaj producent te kilka złotych chciał po prostu zaoszczędzić, żeby cena była jak najniższa. Mamy taką krótką instrukcję i to by było na tyle. Natomiast co do samej myszki, fajnie, że przyszła wersja biała, ponieważ trzydzieści trzy sześćdziesiąt miałem w wersji czarnej. Jeszcze te myszki będę dla Was porównywać, więc zobaczycie białą z czarną w jednym filmie. Ale zacznijmy po kolei, czyli od przewodu. Przewód w tym przypadku mamy szary, jest wtyk U S B pozłacany, tutaj jest filterek, mamy opaskę do spięcia nadmiaru przewodu i przewód przypomina takie sznurowadło. Czyli jest bardzo elastyczny i mamy tutaj trochę przestrzeni pomiędzy oplotem a właściwym przewodem we wnętrzu. W myszce trzyma się to dobrze, bardzo sztywno. Od spodu mamy ślizgacze białe, są cztery, dobrej jakości. Nie ma tutaj tego ślizgacza dookoła sensora, który jest w niektórych myszkach. I mamy od spodu jeszcze przycisk do przestawiania polling rate. I co ciekawe, ta myszka też jest powycinana dołem. Tutaj mamy dwa przyciski boczne. Top jest dość mocno powycinany. Przycisk do D P I, rolka, która działa jako przycisk i przyciski główne. Po drugiej stronie już przycisków nie mamy, za to mamy logo Volcano. No i taka jest sylwetka myszki, jest to myszka średniej wielkości.
Przy okazji bardzo wygodna. Jak myszkę sobie podłączymy, ożywają przepiękne diody. Pod przyciskami głównymi zastosowano przełączniki Huano, które wytrzymują do dziesięciu milionów klików, więc w myszce za stówę naprawdę bardzo dużo, bardzo dobry wynik. Diody przebijają tutaj przez te wycięcia. Po bokach mamy główny taki pasek dookoła oraz mamy diody wewnętrzne i rolkę, które są uzależnione tutaj od skoku D P I. No i robi to naprawdę dobre wrażenie. Co do ślizgaczy, zobaczcie sobie. Myszka jest bardzo lekka, ślizgacze są bardzo śliskie, więc przemieszcza się bez żadnego wysiłku, po prostu sobie pływa. Jeśli mamy podkładkę dobrej jakości, to będzie ta myszka tutaj tak się lekko przemieszczać. Chyba że mamy podkładkę typu Control, to oczywiście ten ślizg jest wtedy troszeczkę mniejszy. No i jeśli chodzi o wymiary myszki, to podobnie jak podaje producent na opakowaniu, tutaj mamy sto dwadzieścia parę milimetrów, niecałe sto trzydzieści, na szerokość około sześćdziesiąt pięć. I dobrze, przejdźmy do sekcji sterowników i do sprawdzenia precyzji tej myszki, a przy okazji widzicie ją w tej chwili w kompletnych ciemnościach. Wygląda naprawdę ładnie, ale prezentacja L E D ów będzie za chwilkę. Natomiast spójrzmy sobie na software. Mamy konfigurację poszczególnych przycisków, do wyboru trzy profile i po prawej stronie najważniejsze, czyli zakładki. Skoki D P I, których możemy mieć maksymalnie sześć. Do testu wystarczą nam trzy skoki, czyli tysiąc, trzy tysiące, dwanaście tysięcy czterysta maksymalna. Zakładka Lighting to za chwilkę. Parametry myszki do testów, poprawę precyzji wyłączamy. Mamy tutaj standardowe parametry, czyli czułość myszki, prędkość scrolla i prędkość double clicku. Polling rate, czyli częstotliwość próbkowania od stu dwudziestu pięciu do tysiąca herców. I tutaj czas reakcji myszki, opcja dla zaawansowanych użytkowników, można sobie z tym pokombinować na własną rękę, a tymczasem przejdźmy do prezentacji L E D ów. Tutaj przyda mi się drugi gryzoń, żebyście tego dobrze widzieli. Tak więc wskaźnik speed na efektach, gdzie możemy przyspieszyć. Wskaźnik wydaje się długi, ale tak naprawdę mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czyli trzy wartości tej prędkości. No i możemy też wybrać sobie kierunek. Pierwszy efekt Rainbow bardzo ładny. Efektów nie ma przesadnie dużo, ale są naprawdę ciekawe. Efekt Steady, czyli po prostu stałe światło. Wybieramy sobie kolor, na przykład taki. I jak widzicie, działa to w locie. Oczywiście tutaj kolor w myszce i na scrollu zmienia się wraz z wartością D P I, a konfigurujemy diody dolne. Patrzymy, co tam jest dalej. Breathing, czyli oddychanie. W tej chwili jest to oddychanie siedmiokolorowe, bo tyle sobie kolorów możemy ustawić. Jeśli sobie na przykład ustawimy tutaj w tym ciągu tylko czerwony albo czerwony niebieski, no to będą dwa kolory, jeden kolor lub tam ile chcecie, do siedmiu maksymalnie. No i też możemy wybrać sobie prędkość. Następnie fajny efekt, czyli Colorful Tail. Takie kolorki przemykające po myszce. Całkiem przyjemny efekt. Pokażę Wam jeszcze od spodu, jak to wygląda.
O właśnie, coś takiego. No po prostu podświetlona ta myszka jest bosko. Teraz efekt neon, czyli nie oddychanie, a takie płynne przenikanie kolorów bez żadnego przygasania. No i mamy to w trybie R G B. Następnie mamy Colorful Steady, czyli stałe, ale mamy strefy myszki, które możemy sobie tutaj dowolnie skonfigurować. Jak widzicie po kolei czerwona, niebieska, zielona. Czyli na przykład czerwoną sobie zmienimy na żółtą. No i mamy z przodu żółty i z drugiej strony to samo, bo te strefy się tutaj gdzieś łączą. Ten fiolet to jest sama końcówka, czyli po prostu tutaj jak coś też zmienimy sobie, damy po prostu białe ledy, cyk i mamy białe. Tak więc można sobie tutaj po swojemu troszeczkę pokombinować. Następne to flicker, czyli takie mruganie. W tej chwili kolory takie dość policyjne bym powiedział, ale można to sobie w razie czego zmienić, na przykład na zieleń i róż. No i nie możemy niestety spowolnić tego, więc będzie to taki szybki, dyskotekowy efekt. No, jak ktoś tak lubi, to ok. Dla mnie osobiście za dynamiczny efekt. Stars Twinkle. Tutaj na szczęście mamy wybór prędkości. No i to jest coś takiego. Takie losowe, po prostu, jak sama nazwa mówi, mruganie gwiazdek. Kolejny efekt to Wave. Tak wygląda właśnie fala. I jeszcze Wam pokażę na minimalnej prędkości. Z tym, że nie jest to taki płynny efekt, jak niektóre tutaj poprzednie, na przykład Rainbow. Rainbow mamy taki płynny, a Wave w przeciwieństwie do tego to jest taki efekt z delikatnymi takimi skokami, przerwami. No i ostatnie co mamy to L E D off. Jeśli komuś te L E D y przeszkadzają, to zostaną wtedy tylko te od D P I. No i dobrze, teraz już ta myszka nam nie będzie potrzebna. Sprawdzimy sobie interpolację. No i standardowo na początek podkładka miękka, tysiąc D P I, nic się nie dzieje, trzy tysiące, nic się nie dzieje i dwanaście czterysta już bardzo szybki ruch. No i mamy niewielką interpolację przy maksymalnym D P I. Zobaczcie, na sześciu tysiącach, czyli na wysokim D P I tej interpolacji nie było. Zaczyna się ona od około siedmiu tysięcy, więc do sześciu tysięcy możecie spokojnie używać, nie bojąc się o jakąkolwiek interpolację. No i podkładka twarda, raczej mniej popularne podkładki, ale sprawdźmy. tysiąc, nic się nie dzieje, trzy tysiące bardzo ładnie, siedem tysięcy jest interpolacja, więc zmniejszamy sobie do sześciu i sześć tysięcy bez interpolacji. No dwanaście czterysta oczywiście interpolacja, to już wiemy od kiedy się ona zaczyna. No i test precyzji ruchu. Zaczynamy od tysiąca na podkładce twardej, ruch jest szybki, ale tutaj zobaczcie, angle snapping się nie wkrada, ani nic złego się nie dzieje. Na trzech tysiącach jak to będzie, no ruch już będzie dużo szybszy.
Nadal poprawność tego ruchu jest bardzo dobra. sześć tysięcy bez interpolacji, delikatny spadek precyzji. No i miejscami wkradają się jakieś drobne artefakty, ale pamiętajcie, że to jest podkładka twarda, czyli nie do końca lubiąca się z takimi sensorami. No i przy dwunastu tysiącach czterysta jest już duży spadek precyzji, ciężko kontrolować, ale już wracamy na podkładkę miękką, czy na powierzchnię, na której takie myszki czują się po prostu najlepiej. Zaczynamy od tysiąca. Przy bardzo szybkich ruchach potrafią wystąpić jakieś lekkie anomalie. Angle snapping nie występuje. Zobaczcie, jak bardzo szybko ruszam, to znowu tutaj wystąpiły jakieś przycięcia. trzy tysiące. No i znów lekkie artefakty się wkradły przy naprawdę szybkich ruchach. Tak więc jest generalnie ok, poza bardzo szybkimi ruchami. Teraz mamy sześć tysięcy. Większość ruchów ok, ale przy dynamicznych ruchach tutaj nie do końca ten ruch wyglądał jak trzeba. No i dwanaście tysięcy czterysta. Bardzo duża prędkość i duży spadek precyzji. Tak więc sensor czasami nie zachowuje się idealnie, ale też weźmy pod uwagę, z jakiej półki to jest myszka. To jest myszka praktycznie na każdą kieszeń. Jeśli chodzi o myszki ultralight, to tak taniej myszki z polskiej dystrybucji chyba po prostu nie znajdziemy. Tak więc też tu pewne mankamenty myślę, że można w tej cenie wybaczyć, ale to są cały czas, jakby nie było, testy programowe, syntetyczne, sprawdźmy w grze. Dobrze, zabieramy się za testy myszki. Na początek tysiąc D P I, dla mnie idealna rozdzielczość do strzelanek. Jak na razie bezproblemowo. trzy tysiące. Już dla mnie trochę duża rozdzielczość do strzelanek. Wolę mniejsze. No ale jak widzicie, też generalnie wypada to nieźle. Da się szybko i precyzyjnie celować. No i test trzysta sześćdziesiąt stopni na trzech tysiącach. Dynamiczny ruch. Na tysiąc już mniej dynamiczny. Sam raz, żeby taki jeden obrót za siebie zrobić. No, jeśli chodzi o precyzję, nie mam tutaj zarzutów w tej cenie. Nie jest to sensor idealny. Mamy oczywiście takie sensory jak P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć, ale takie myszki z tymi sensorami kosztują przynajmniej dwa razy tyle co ta myszka, a czasami jeszcze więcej. I teraz ile ta nasza myszka Ultralight waży? siedemdziesiąt dwa gramy według producenta. No dokładnie zgadza się mniej więcej. Tutaj położę inaczej, jest siedemdziesiąt dwa gramy. Tak więc myszka leciutka, A S O z parametrem L O D, podkładka miękka. Na jednej płycie jeszcze działa, na dwóch płytach nie działa. Tak więc parametr L O D jest na około dwóch milimetrów.
dla podkładki miękkiej. Na twardej jeszcze odrobinkę działa, inny typ powierzchni, więc ma prawo się trochę inaczej ten sensor zachowywać i na trzech nie działa. Czyli dwie płyty na podkładkę miękką, trzy płyty na podkładkę twardą. No dobrze, czas na kilka zdań podsumowania, standardowo jak na koniec każdego mojego filmu. Jeśli chodzi o sensor, no nie jest to sensor idealny. Widzieliście, że do sześciu tysięcy z haczykiem, jeśli chodzi o wartość D P I, sprawdza się on bez interpolacji, natomiast wyższe rozdzielczości są już generowane programowo, czyli wkrada się interpolacja i wkrada się spadek precyzji. Jest to poprawiona wersja sensora trzydzieści trzy dwadzieścia pięć, czyli takiego typowo średniopółkowego. Sensor przyzwoity, wystarczający, dobry do większości gier, natomiast nie można na pewno powiedzieć, że jest to sensor z najwyższej półki. Jeśli chodzi o starszego brata, czyli Shinobi trzydzieści trzy sześćdziesiąt, no tam już mamy sensor, jak sama nazwa mówi, B M W trzydzieści trzy sześćdziesiąt, który już ma bliżej do trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć, czyli najlepszego sensora w myszkach, niż do właśnie sensora z myszki, którą tutaj w tej chwili prezentuję. Ale z drugiej strony dostajemy myszkę klasy Ultralight, dobrze wykonaną, z dobrze działającymi przyciskami, w bardzo atrakcyjnej cenie. Tak więc dobrze, że mamy wybór. Jeśli ktoś chce tańszą myszkę, wystarczy średniopółkowy sensor, no to Shinobi trzydzieści trzy dwadzieścia siedem. A jeśli ktoś szuka czegoś bardziej zaawansowanego, z bardziej precyzyjnym sensorem, no to trzydzieści trzy sześćdziesiąt. I jeszcze tak jak zapowiedziałem, w trakcie trwania tego filmu będzie porównanie obu myszek, jako że jeszcze mam je tutaj u siebie, więc czemu nie zrobić porównania? Myślę, że za jakieś kilkanaście dni to porównanie się na kanale pojawi. Jak zauważyliście, porównań na kanale ostatnio przybywa, kiedyś było ich bardzo dużo, potem była przerwa, ale do tego wracam, ponieważ myślę, że takie filmy dla Was okazują się niezwykle pomocne. Zresztą oglądalność i oceny ostatnich filmów typu porównania mówią same za siebie. No jeśli film się spodobał, był przydatny, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, będę bardzo wdzięczny. No i widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Pozdrawiam Was, cześć!